Witam was w moim Let's Play z gry Tomb Raider Chronicles i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Dzisiaj będzie inaczej, bo mam gościa.
Tak, cześć wszystkim, tu Lizard <laughs> P L.
Tak, Lizard. Będziemy...
Albo Luzard, jak mnie Jakub zawsze nazywa.
<laughs>
<laughs>
Podczas Minecrafta, no jakoś tak mi się raz wymsknęło i potem zostało.
Tak zostało. No.
Lara, będziemy kontynuować tutaj w tej planszy. Lara tutaj jest w jakimś sypialnianym pokoju. Ja pierdzielę, nie włączyłem pada, a ja nagrywam teraz na klawiaturze, nie wierzę sobie w ogóle zrobiłem.
No lol.
<laughs> O, ja nie wiem, czy... Dobra, jak raz nagram na klawiaturze, nic się nie stanie, nie? Właściwie.
No chyba, chyba aż tak się nie odzwyczaiłeś.
No, chyba nie. Ale w ogóle dziwne to jest, no ale dobra.
Się okaże. <laughs>
Lara wylądowała w jakimś sypialnianym czymś. Będzie tutaj...
No. <clears throat> Zamknęli ją.
Węż... Tak, węszyła tutaj, co tutaj jest. Może coś odkryje.
Myślisz, że coś ciekawego w tych łóżkach?
No, może coś znajdzie, nigdy nic nie wiadomo.
Jakieś te no, nocne tajemnice.
<laughs> Tak, dokładnie. Pod ultrafioletem. No ale dobra.
<laughs>
<laughs> Jedynym sposobem, żeby tutaj się wydostać, to po prostu trzeba oderwać to.
No, cokol- cokolwiek to jest.
To, to chyba crowbar ogólnie.
No tak, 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 ale jaką to ma funkcję na tych, tych e, łóżkach, na tych półkach, nie wiem.
Wiesz co, może to jest, że na przykład jeżeli statek ma jakieś tam, wiesz, yy, turbulencje, to nie, bo to jest w samolocie, ale jakieś e, bujanie się to może do trzymania, ja nie wiem, tak coś mi się zdaje.
Może.
No.
<laughs> Nie ma się co zagłębiać.
Tak, <laughs> dokładnie, nie będziemy głęboko. E, tak, mamy tutaj e, takie coś i nad tym mamy głośnik. Mi się zdaje, że tego, e, tego e, kapitana Putina tutaj będzie można czasem słyszeć.
<laughs> Kapitana Putina. Lepiej uważaj, bo nas tutaj, wiesz, Kreml wyśle jakichś posłańców.
No. Zamknął. No, oby nie. Ja się już mówiłem w poprzednim odcinku, ale jeszcze go nie wrzuciłem. O, tak, te, to, to mi się bardzo podoba, że tutaj z tych krat, no, te takie pajęczynki wychodzą.
<clears throat> No mi się też zawsze podobało. Takie pajęczynki, no super.
No. Tylko że co ciekawe, Larze włosów to nie zwiewa, no ale to już taki szczegół, nie? Dobra.
No, Lara ma z- zbyt gruby warkocz.
Tak, za ciężki. Tutaj chyba nic nie ma, w ogóle flarę mam? <laughs> O, nie mam flar, ja nigdy nie mam flar.
W ogóle nie masz flar?
Strasznie. No nie mam, bo ja kurde mam takie po prostu, że no za dużo ich używam.
Nie żart. Aha.
Dobra.
Myślałem, że flar się nie da zużyć, no ale...
Da się. Mi się udało y, kilkaset zużyć w czwórce. Więc wiesz, y, no.
No ale w czwórce to już jest w ogóle inna, inna para kaloszy.
No,
Tam to jest w ogóle ciemno.
<laughs> ciemno i, i długo.
Cały czas. Jak w tym.
Jak w dupie.
Jak w dupie. No.
E, w ogóle, jak widzicie, Lara została, jakby to powiedzieć, hmm, tknięta, ponieważ ona nie ma broni, a jeżeli Lara nie ma broni, to jest coś nie tak z nią. No, to jest dziwne, ja nie, nie bardzo nie lubię, jak Lara jest bezbronna.
No.
Tak samo czasem w custom levelach, to też mi się nie podoba. Takie dziwne to jest.
No, w custom levelach to oni moim zdaniem tego nadużywają.
No. I
Takie, nie wiem, robią z tego...
taką, taką, jakby to powiedzieć, bezbronną panią, która Lara tak naprawdę nie jest. Ona by wyrżnęła pół miasta, żeby tylko zdobyć artefakt, szczerze uważam.
No. Albo pierwszy sekret.
E, tak, dokładnie.
<laughs>
No i mamy pierwszy sekret, yy, róże mojej cioci.
Cioci, tak.
Yy, nie wiem, czy tutaj można zejść, czy to mi przypadkiem nie zabije, ale z, z ciekawości zej-, zejrzę, zajrzę.
Chyba cię zabiję.
O, nie, nie zabiło mnie. Przyjrzyjmy się Larze. Jakie usta.
Ona czasami ten nos ma taki... Przynajmniej mi na Skype'ie tak to wygląda, że ma jedną wielką czarną dziurę od spodu.
Niebieski, nie? Aha.
Zamiast dwóch <laughs> dziurek to ma jedną czarną przestrzeń.
<laughs> Przestrzeń, jak to mówi Irek.
Przestrzeń.
E, no ale no praktycznie tak samo jak w czwórce ona wygląda. Ogólnie.
No, chyba tak.
No dobra.
Naprzeszczał.
<laughs> Ale najlepsze jest w trójce. Ona w ogóle nosa nie ma jak Michael Jackson. To już w...
No taki ma chyba taki maźnięty w Paincie.
No.
Ale nie jestem pewny.
O, to też jest bardzo fajne, to co ona zrobiła. Takie wyjście na pół z tego, z drabinki. No i dobra, i teraz idzie...
Mhm.
A... Aha, dobra, ja stąd przyszedłem, to nie, to inaczej.
Stąd przyszedłeś.
No właśnie, właśnie. Dobra, czas na zapis kolejny. Jakoś znowu mało zapisuję, nie wiem. Odzwyczaiłem się. E...
To ci będę przypominał.
No, nie wiem, bo to się jeszcze dla mnie źle skończy. <laughs> Może lepiej nie będę.
<laughs> Czemu?
No bo znowu będzie jakiś tysiąc, no kurde, no to jest straszne.
Aha. Oj tam.
<laughs>
Wiesz. To się, to się liczy do, do, do twojego króle, królewskiego dorobku, powiedzmy.
Tak, dokładnie. Ale ci, ci, ci oni jeszcze nie wiedzą.
Ale cicho, cicho, cicho. Matko Boska.
Właśnie jeszcze czekam na te, na kilka jeszcze, dwa brakujące elementy, ale wiem, że już jeden dzisiaj, że tak powiem, dojdzie, a jeszcze jeden, nie wiem.
Już nic więcej nie mówię. <laughs>
Ale zobaczymy.
Aha. Spoko. Ciekawy jestem, który dojdzie, ale...
<laughs> Żeński, że tak powiem.
Aha. Aha, aha, aha.
Yy, I tutaj znowu mamy wiatr...
A no to, no to spoczy.
No. <laughs> Nieważne. Yy, tak, mam takie jakieś dziwne schizy, że ten plecaczek jej się tak trochę minimalnie zmienił, ale nie wiem czemu.
Mm, mnie to ciężko orzec, powiem ci szczerze mówiąc, ale w ogóle wydaje mi się, że jakiś taki jest trochę pła- bardziej płaski, a bardziej wysoki, nie wiem.
Ja... Kurde, co się Larze z głową stało? Lara nie ma głowy.
<laughs>
<laughs>
Jeździec bez głowy.
Tak, dokładnie, luźna główka. E, tutaj mamy kabelki. Lara, nie kręć.
Jak mnie to zawsze irytowało. Chociaż w sumie to nic nie robi, tak na dobrą sprawę.
I to mnie... Po oczach mnie to napieprza strasznie.
No.
Takie oczojebne, że tak powiem.
No.
E, I teraz tam chyba na dół coś było, nie? Zaraz zobaczę. A jak nie, to chociaż może najpierw zapiszę. Na wszelaki wypadek, bo jak zginę, a jak znam życie, to oczywiście ja zginę. Bo to co... Dobra.
No.
Patrzymy. Nie no, zginę, wiem.
No to pa patrzaj, patrz.
No, oczywiście. Raz zginęła wcześniej.
Jest pierwsza śmierć.
Tak. Trochę zaplanowana, trochę nie. Ale mam takie jakieś dziwne schizy, że kiedyś ją ten prąd tutaj kopnął, nie wiem czemu. Jakieś dziwne przeświadczenie.
No właśnie ja też się zastanawiam, bo ja w sumie kilka razy grałem w Chronicles i, i pamiętam, że zawsze mnie to właśnie te kable irytowały i intrygowały, ale jakoś nie przypominam sobie, żeby ją w tyłek jakoś dziabnęły.
Mhm. No. E, w ogóle teraz nie wiem, czy ja mam iść tutaj, tam gdzie jest ta klapa, czy, czy tutaj po drabince. Zawsze mam ten sam problem.
No. Ja bym chyba do klapy poszedł, no ale...
Tam jest chyba ten kucharz, mam jakieś schizy.
Nie, już? Nie.
No, tak coś mi się zdaje.
A może? Nie wiem.
Czekajcie, muszę sobie słuchawki poprawić. Dobra, już jestem. W sensie ja cały czas byłem, ale <laughs> no.
<laughs>
W ogóle ten strój Lary jest bardzo fajny.
No, fajny, fajny.
Znaczy, no...
Moro zimowy.
Trochę mi to białe nie odpowiada, ale tak to jest naprawdę fajne. Czy ewentualnie zielono-czarne moro jest fajne. No ale dobra. Tutaj chyba ku mojej uciesze będą flary, ale ja nie jestem pewien.
Aha, dobra, już wiem, tutaj klucz będzie trzeba, chyba trzeba
No, będzie trzeba potem.
przynieść i przekluczyć.
<laughs> Tu nic nie ma. Aha.
O, bułki.
No, bułki. E, tutaj zapamiętajcie ogólnie to, e, tą gaśnicę, bo kiedyś będziemy musieli z nią coś zrobić. Ogólnie. Ale to...
Tak?
No, w y, thirteenth...
Lol.
No kurde, zawsze mam z tym problem. thirteenth floor. Zawsze mam z tą nazwą problem.
Aha.
Mamy aptenię ogólnie. I tutaj mamy szufladkę. Czy, w, czy to było w Red Alert? Już teraz nie pamiętam. No w którejś z tych ostatnich leveli ogólnie.
No, tych ostatnich to ja nie ogarniam.
W, y, szczypiorka to są ulub-, szczypiorka to są ulubione levele.
Niestety nie doszedłem sam.
Mamy baterię minusową jakąś.
Mhm.
I tutaj znowu ten głośnik kapitana Putina. <laughs> Dobra.
Tak.
Nie no, mam nadzieję, że, że naprawdę mnie nie zamkną za to, ani nic tam nie zrobią.
Nie, no może, może jakoś tam, wiesz... Nie, no jesteśmy za... Nie, jest, nie mamy takiej siły, i takie, takiego grona odbiorców i, i jesteśmy zwykłymi pionkami, które nagrywają coś tam, jakiegoś Tomb Raidera sobie.
Oglądalności, nie? No. <laughs> Tak. Z Larą Croft, Croft.
Craft. Mhm.
Dobra.
Lara Croft.
<laughs> Dobra. E, co bym tutaj ma? A, teraz będzie ten mm, filmik.
A, filmik. Mhm.
Także Lara sobie kucnij i, ogląd i oglądamy sobie scinkę. No, Lara, rusz dupę, proszę cię. Dziękuję. Ta muzyczka. O, Kapitan Putin. Haraszo, czy co to tam?
On ma fajny ten
It's true, we are before the stricken U-boat. Now
On ma w ogóle
akcent.
we find if its cargo is
wory pod oczami duże.
Mhm.
still intact.
O, i ten. I ten pan Relax.
Prepare your divers. And are we to be told what we
Uwielbiam go.
Ten?
search for?
Yy, nie, to jest Kapitan Putin, to jest pan Relax.
Enough to locate it, da, but beyond
Aha.
No jeszcze nie wrzuciłem tego odcinka, to nie wiesz, co tam biega.
that I fear it may be too much limited intellect to
Aha, bo tam jest taka scenka, że on tam mówi relax, coś takiego.
Relax. Tak, to mnie zawsze rozwalało.
That's too much for my trusty comrade, but perhaps not for this
No, no.
Ale ten kapitan jest fajny, ja go tam lubię.
Fajny beret ma.
A spy!
Hmm.
I trust you disposed of him.
<laughs> Ale w ogóle oczu nie ma ten pan Relax.
Not him, her! Yes, we are forced to run with the wolves.
To ciekawe.
No u mnie pan Relax też nosa nie ma.
<laughs> Kolejny Jackson.
Fool! I shall dispose of
U.
On w ogóle ma takie wygolone po bokach, z tego co widzę.
her when I return. Move the sub to position, quickly,
Mhm.
Quickly.
comrade.
Position.
Nie, Rosjanie są śmieszni, naprawdę. W tych akcentach w angielskim.
Five degrees astern, quarter power, and bring her to a full stop.
No.
W ogóle to chyba do tego pomieszczenia nigdy nie wchodzimy w trakcie gry.
Nie.
Szkoda.
Z tego co ja pamiętam, to nie.
Cho- nie, nie, tak, będziemy tu. A nie, no, tak, teraz poznaję, tak, będziemy, będziemy.
Tak? Lol.
O.
Dobra, to ja się nie wypowiadam już, bo ja mam za słabą wiedzę na temat piątki, żeby...
<laughs>
<laughs> Mi łatwo wmówić w tej chwili, czy tam będziemy, czy nie.
No to je, wiesz co, jeszcze, jeszcze zwiedzimy statek kosmitów, Lizard, Luzard, jeszcze zwiedzimy.
Czy tam będziesz kiedyś, czy nie.
W ogóle co ciekawe, Lara od razu tutaj jest, nie wiem czemu. Mamy tam y, gości, w których Lara się wpatruje, oni jej się spodobali. Bardzo. No i teraz myślę, że chyba w tą stronę powinienem iść.
Mhm.
Tak mi się coś zdaje, ale nie, jest, nie jestem...
No chyba tak. Tak, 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 bo po prawej były e, kraty, jak szliśmy.
No, no. No dobra. E, zapisik. Nie.
A, tak, przypominam ci o zapisie.
No właśnie. I trzymaj kciuki. To też jest ważne. Ogólnie nie rozumiem ludzi, który, którzy schodzą po drabince tak.
<laughs> Aha, no dobra.
Ja tego nie rozumiem.
No ja też nie rozumiem.
To, to szału można dostać, naprawdę. No w niektórych sytuacjach to jest, to jest niezbędne, ale tak ogólnie to za cholerę. Ty pamiętasz, gdzie ten sekret był? Ten taki jeden z kubańczu ukryty?
Jeszcze nie. Ale szukaj.
A jo, jo, jo. A jo, dobra, już wiem, gdzie to jest. No, znowu oczywiście nadużywam ją, jak to z Torunia ludzie. No ale dobra.
Jo.
Zapisik. Już powiem, podpowiem wam, że już prawie niedługo będziemy mieli bronię i teraz jedna z moich naprawdę ulubionych akcji.
Pamiętam, że grałem pierwszy raz w tego Tomb Raidera z kolegą na kompie tam w dwutysięcznym, ja wiem, nie wiem, piątym, czwartym, czy, czy jeszcze wcześniej.
Mhm.
Matko, mieliśmy taką rozkminę tutaj, co zrobić. Chyba z tydzień się zastanawialiśmy.
Znaczy... O ja. Znaczy powiem ci, że ja yy, prawie za każdym razem mam wrażenie, że tutaj trzeba iść kuckiem, a to okazuje się, że trzeba iść normalnie, nie?
No.
No i teraz muzyczka. I ja wie-, wiele razy się wkurzałem, nie? Że czemu kuckiem, nie? Dobra. Nie spie-, Lara, nie spieprz tego. O, dobra, udało się. Jest! I Lara teraz go pieprznie. No, myślę, że tak czy tak normalnie człowiek też by nie przeżył raczej. Bo to taka rana raczej, ra-, raczej, raczej mocna.
Hmm.
I zdobywamy kluczyk. E, klucz, brąz, e, key.
Klycz. <laughs>
I co ciekawe, teraz key jest mało.
O.
Ja zazwyczaj chyba zawsze z dużej było też jeszcze napisane, mam takie wrażenie. Nie wiem czemu, ale dobra. W ogóle on tutaj coś gotował. Jej, lubimy jeść, zwłaszcza ja.
Jakieś zielone.
E, pewnie zupa groszkowa, czy coś takiego.
Szpinaki. Jaka?
Groszkowa? Tak mi się zdaje.
Groszkowa.
A tutaj pewnie pomidorowa.
Hm.
I za, y, z tego, co mi się zdaje, to tutaj zawsze jest taki jakiś zb-, zbiornik wody, nie? Tutaj w tym... No kurde, za debil jakiś trąbi, no mi za okno.
No, słyszę, słyszę właśnie.
E, tutaj chyba jakieś zbiorniki wody są. No kurde, zaraz mnie coś trafi. E,
Bierzesz jajko z lodówki przez okno i już nie trąbi, no.
za dale... Nie, no go trafię zaraz.
Najwyżej z mordą wyleci. <laughs>
<laughs> Ale wiesz co, wiesz co, za daleko, bo chyba... No nie, no. Dobra, Jakub, spokojnie, spokojnie. Wzięliśmy ten klucz i aha, w ogóle nie wchodźcie na to, bo Lara stanie się smażonką.
Się zaja.
Lara się zjara trochę.
Więc... Tak.
No, no nie, no zaraz nie wytrzymam.
Zruszył.
<laughs> Dobra.
Są niektórzy kierowcy po prostu chorzy na głowę.
Dokładnie. Zwłaszcza tutaj w Toruniu. E, i no i przeszukujemy te szafeczki, może flary. Trzymam kciuki, żeby flary, flary, proszę, flary, flary.
Ja też trzymam kciuki cały czas.
<laughs> Tutaj nie ma flar. Flary, flary, flary. Mam w dupie apteczki. Ja chcę flary, ja chcę flary.
<laughs> Atrakcja po prostu odcinka.
<laughs>
Jakiś trobią, trąbiący idiota.
Dokładnie. Nie wiedział, że się nagrywa. Kurde, nie ma flar. No ale będziemy mieli bronię.
Ale jest klucz.
No, yy, srebrny. Zaraz wam go pokażę. No i się czu-, czujemy nareszcie jak Lara Croft. Się czujemy.
E, I ja sobie zapiszę i oczywiście... No nie, no nie wytrzymam. Dobra, i ja sobie zapiszę... No kurde... Nie, za dużo zapisuję, dobra, nieważne.
Jeszcze telefon komuś będzie dzwonił.
No chyba... Właśnie się... No mój.
Lol.
Dobra. Nie, nie, znowu T-Mobile. Ja ogólnie mam schizę i bym sobie sprawdził, jak się nagrywa, bo wiesz, że ja mam z tym schizę, nie?
Dobra.
No to spraw-, no to sprawdzimy, jak to się nagrywa i zaraz do was wracamy.
<clears throat> Spoko. No, to tak.